Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czytam z Ewangelii według świętego Łukasza z 18 rozdziału od wiersza 9 do 14. Powiedział Jezus także do tych, którzy pokładali ufność w sobie samych, że są sprawiedliwi, a innych lekceważyli to podobieństwo. Dwóch ludzi weszło do świątyni, aby się modlić. Jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stanął i tak się w duchu modlił. Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, rabusie, oszuści, cudzołożnicy albo też jak ten oto celnik. Poszczę 2 razy w tygodniu, daję dziesięcinę z całego mego dorobku. Natomiast celnik, stojąc z daleka, nawet oczu nie śmiał wznieść ku niebu, lecz bił się w piersi, mówiąc: Boże, bądź miłościw mnie grzesznemu. Powiadam wam, ten poszedł usprawiedliwiony do domu swego, tamten zaś nie, bo każdy, kto siebie wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Pan Jezus, będąc Bogiem, znał serca i myśli każdego człowieka. On wiedział, że niektórzy z otaczających Go uważali się za sprawiedliwych i przy tym potępiali innych. Zwróćmy uwagę na tych dwóch ludzi ukazanych przez Pana Jezusa. Jednym z nich był faryzeusz, a drugim celnik. Oni pochodzili z dwóch różnych warstw społecznych. Faryzeusze byli wykształceni, poważani i uprzywilejowani. Oni byli nauczycielami prawa Bożego i byli brani za wzór pobożności, natomiast celnicy byli powszechnie wzgardzeni z powodu tego, że służyli okupantowi cesarzowi rzymskiemu i również z powodu tego, że oszukiwali. Celnicy byli uważani za grzeszników. Faryzeusze z nimi nie jadali i gorszyli się z Pana Jezusa, gdy jadł z nimi. Faryzeusze byli dumni ze swoich dobrych uczynków, takich jak post 2 razy w tygodniu i oddawanie dziesiątej części ze swoich dochodów. Ten faryzeusz z opowiadania Pana Jezusa chwalił się tym wszystkim przed Bogiem. On nie widział potrzeby proszenia Go o przebaczenie, sądząc, że będzie usprawiedliwiony przez swoje uczynki. Słowo Boże nam jednak mówi, że z uczynków zakonu, inaczej prawa, nikt nie będzie usprawiedliwiony przed Bogiem. Prawo Boże czyni każdego winnym. Ono mówi, nie ma sprawiedliwego ani jednego. Możemy uchodzić za sprawiedliwych przed ludźmi, ale Bóg, który zna nasze serca, wie, że wszyscy przestąpiliśmy Jego prawo.
Każdy z nas potrzebuje Jego łaski. Nie możemy zbawić się swoimi uczynkami. Zbawienie jest darem Bożym z łaski. Żaden z nas nie może sobie zasłużyć na zbawienie. Drogi słuchaczu, który czynisz wiele dobrych uczynków, podobnie jak wspomniany faryzeusz, pamiętaj, że one są niewystarczające do zbawienia. Może jesteś religijny i chodzisz do kościoła, ale to wszystko jest za mało do osiągnięcia zbawienia. Potrzeba wypełnić wszystkie przykazania, żeby się zbawić. Pismo Święte nam mówi, że wszyscy zgrzeszyli i pozbawieni są chwały Bożej. Te słowa nie pozostawiają nam żadnej szansy na zdobycie zbawienia własnymi uczynkami. Ten faryzeusz na pewno był pobożniejszym niż celnik, ale to było za mało. On odszedł nieusprawiedliwiony, ponieważ nie prosił Boga o przebaczenie grzechów i o łaskę. On starał się zasłużyć na zbawienie swoimi uczynkami. Pismo Święte nam mówi, że dostępujemy usprawiedliwienia darmo z Bożej łaski przez odkupienie, które jest w Chrystusie Jezusie. Pan Jezus Chrystus, który był sprawiedliwy i wypełnił wszystkie przykazania Boże, stał się ofiarą przebłagalną za nasze grzechy i wykonał to, czego nikt z ludzi nie mógł wykonać. On zasłużył na nasze zbawienie. Nasze zasługi są niczym, ale Jego zasługi są wystarczające do zbawienia. Drogi słuchaczu, przyjmij Jego zasługi, jeśli chcesz być zbawiony. Nie próbuj sam się zbawić. Wszyscy musimy się modlić modlitwą celnika: Boże, bądź miłościw mnie grzesznemu. Celnik nie starał się usprawiedliwiać przed Bogiem. On uznał się za zgubionego grzesznika. Przyznanie się do winy jest bardzo ważne. W liście apostoła Jana czytamy, że jeśli wyznajemy nasze grzechy, Bóg jako wierny i sprawiedliwy odpuści nam grzechy i oczyści nas z wszelkiej nieprawości. Faryzeusz się nie przyznał do swoich grzechów, więc odszedł nieusprawiedliwiony. Opowiadanie Pana Jezusa o faryzeuszu i celniku uczy nas, żebyśmy nie osądzali nikogo i nie uważali się za lepszych od innych. Ten celnik, którego faryzeusz osądzał, został usprawiedliwiony przez Boga. Bóg mu przebaczył grzechy i od tego czasu on był sprawiedliwy w jego oczach. Natomiast faryzeusz odszedł takim, jakim przyszedł. Za czasów Pana Jezusa wielu celników i grzeszników otrzymywało przebaczenie grzechów.
Jednym z nich był celnik Mateusz, którego Pan Jezus przyjął do grona 12 apostołów. Faryzeusze gardzili celnikami i innymi, uważając się za lepszych, więc Pan Jezus musiał im powiedzieć pewnego razu przykrą prawdę. Celnicy i nierządnice wyprzedzają was do Królestwa Niebieskiego. Faryzeusze nazwali Pana Jezusa przyjacielem celników i grzeszników. Niech Jemu będzie chwała za to, że On jest przyjacielem celników i grzeszników, bo gdyby nim nie był, to żaden z nas nie mógłby być zbawiony, ponieważ wszyscy jesteśmy grzesznikami. Nie każdy przyznaje się do tego, że jest grzesznikiem. Drodzy słuchacze, niech Bóg wam pomoże uznać się za grzeszników i przyjść do Niego z prośbą o przebaczenie grzechów. Nie bądźcie podobni do tego faryzeusza, który się sam usprawiedliwiał, ale upokurzcie się przed Bogiem, tak jak to uczynił celnik, a zostaniecie usprawiedliwieni. Od momentu usprawiedliwienia nas Bóg nie patrzy już na nas jak na grzeszników, ale jak na sprawiedliwych. On już nie wspomni naszej grzesznej przeszłości. Niech Mu będzie za to chwała. Jeśli zobaczyłeś, że jesteś zgubionym grzesznikiem i jeśli chcesz otrzymać przebaczenie grzechów, to módl się razem ze mną. Panie Boże, wyznaję przed Tobą, że jestem grzesznikiem i proszę, bądź łaskawy w stosunku do mnie. Przebacz moje grzechy i wyzwól mnie z nich, żebym już ich nie powtarzał. Dziękuję Ci, Panie Jezu, za Twoją śmierć na krzyżu za moje grzechy. Panie, przyjmuję Twoje zasługi, ponieważ nie mam żadnych. Wierzę, że jeśli nie pogardziłeś celnikami i nierządnicami, to mną też nie pogardzisz. Amen.